Cześć, z tej strony Basu. Witam na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam otwarcie ponad stu pięćdziesięciu skrzyń z wyborem formacji, zmagania w wydarzeniu Skarb Świętego Rycerza oraz w poszukiwaniu cudów. A na sam koniec odbiorę legendarną inskrypcję za fragmenty w sklepie. Więc jak widzicie, przygotowania do otwarcia bram poziomu siódmego i Kingslandu idą pełną parą. Zacznijmy od wydarzenia Skarb Świętego Rycerza. Celem, jak zawsze, siedemdziesiąt zakręceń. Wybieram szkic zbroi dla kawalerii. Sprawdźmy, ile materiałów i fragmentów szkiców uda mi się zdobyć. trzydzieści siedem epickich materiałów oraz jedynie trzynaście fragmentów szkicu zbroi dla kawalerii. Nie jest to zły, ale również nie jest to dobry wynik. Pora odebrać gwarantowane nagrody, w których są kolejne fragmenty, materiały, kilka godzin przyspieszeń i trochę surowców, które zasilą mój plecak. Gdy potoczne jajko za nami, zapraszam na następne wydarzenie o nazwie W poszukiwaniu cudów. Wybrałem wiodącą formację klinu oraz pozostałe mniej potrzebne, ale nadal użyteczne, takie jak formacja liniowa, schodkowa czy też pusty czworobok do chainowania. sto dwadzieścia osiem kompasów przygotowane, więc sprawdźmy, czy uda się zdobyć coś wartego uwagi.
Jedno uzbrojenie bez inskrypcji z fajnymi bonusami dla łuczników oraz półtora procenta do wszystkich obrażeń oraz jedno uzbrojenie z niebieską inskrypcją, lecz z tragicznymi bonusami. To wszystko, co udało się wyczarować ze stu dwudziestu ośmiu kompasów. Nie jest to coś, na co liczyłem, ale na pewno przybliża mnie to do pozyskania gwarantowanej, legendarnej inskrypcji, czy to ze sklepu, czy to z powodu zdobytych legendarnych uzbrojeń. Przejdźmy teraz do przyspieszonego, cyklicznego oraz większego niż zwykle openingu skrzyń z wyborem formacji, podzielonego na dwie części. W pierwszej z części przygotowałem osiemdziesiąt epickich skrzyń, tym razem bez rozgrzewki osiem razy po dziesięć. Potrzebuję jak najwięcej złotych monet. Sprawdźmy, czy tym razem mi się poszczęści. Formacja klinu i otwieramy.
Po osiemdziesięciu epickich skrzyniach tylko się załamać. Nie ma co mówić, przejdźmy do trzydziestu pięciu legendarnych. pięć na sam początek, a potem trzy razy po dziesięć. Formacja klinu jak zawsze i zobaczmy, co uda się zdobyć. Dwa zachowane uzbrojenia, ale chyba z litości do samego siebie, by coś zatrzymać z tych skrzyń. W tym wypadku gra mnie posłuchała. Potrzebowałem złotych monet, no to je dostałem. Z racji, że brakło kilka monet do legendarnej inskrypcji, postanowiłem otworzyć jeszcze kilka skrzyń. dwadzieścia trzy epickie i dwadzieścia legendarnych skrzyń z wyborem formacji padło moim łupem. Bez zbędnego dzielenia na te epickie i legendarne postanowiłem otworzyć wszystkie. Z tych epickich fajne uzbrojenie bez inskrypcji z trzema bonusami do kawalerii zasili moją kolekcję pod tytułem Na wszelki wypadek. A legendarne, ech, posłużyły jako towar zamienny w celu pozyskania monet. No i nareszcie sto osiemdziesiąt złotych monet i ostatnia, ósma skrzynia z fragmentami inskrypcji wpada na moje konto. Postanowiłem wzmocnić moją formację delty, dlatego wybrałem legendarną inskrypcję o nazwie Stalowy Pancerz. Kiedyś utrafiłem uzbrojenie z formacji klinu, które posiadało prawie maksymalny bonus do wszystkich obrażeń. Postanowiłem zaryzykować i zmienić właśnie ją na lwi szał z formacji Delta. Jak to mówią, kto nie ryzykuje, szampana nie pije. Więc na to właśnie uzbrojenie nadaję legendarną inskrypcję i pora na zmianę bonusów. Nie jestem przygotowany do jakiejś długiej batalii, więc mam nadzieję, że pięćdziesiąt osiem kamieni pozwoli na wbicie przyzwoitych bonusów.
pięćdziesiąt pięć kamieni, a wynik następujący. dwa procent ataku, dwa przecinek dziewięć procent obrony i jeden przecinek dziewięć procent wszystkich obrażeń. Jest to spore wzmocnienie dla Artura, którego uzbrojenie wygląda już trochę lepiej. I tym pozytywnym akcentem zakończę dzisiejszy odcinek. Dziękuję Ci, że poświęciłeś swój czas na obejrzenie tego materiału. W najbliższym czasie mam zamiar dodawać następne filmy w podobnej lub rozwiniętej formie. A ponadto zapraszam Was na streamy z obecnego K V K. Do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam.